W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. W sobotni wieczór gromadzimy się na sprawowanie Eucharystii, która jest tajemnicą wiary. To właśnie wiara tłumaczy sens czuwania i wszelkich działań podejmowanych przez uczniów Chrystusa. Na tej drodze wzorem dla nas są biblijni bohaterowie, a wśród nich ojciec naszej wiary Abraham. Ich świadectwo staje się dla nas wezwaniem, aby na nowo uświadomić sobie, komu zawierzyliśmy i kto jest Panem naszego życia. Wiara daje nam wolność serca i pomaga zachować spokojny dystans wobec świata, w którym żyjemy. Nie oznacza ucieczki czy lekceważenia, ale ułatwia właściwą ocenę i posłuszeństwo Słowu Bożemu. Z wiarą wejdźmy w przeżywanie tej Eucharystii. W tej mszy świętej modlimy się w następujących intencjach. Ksiądz Jan za świętej pamięci Andrzeja Dylka w pierwszą rocznicę śmierci. Ja odprawiam mszę świętą za ofiary katastrofy smoleńskiej, za ojczyznę i naród polski. Intencja od Klubu Gazety Polskiej. Także na tej mszy świętej zostanie udzielony sakrament chrztu.
Czytanie z Księgi Mądrości. Noc wyzwolenia oznajmiono wcześniej naszym ojcom, by nabyli otuchy, nabrali otuchy, wiedząc w Egipcie, jakim przysięgom zawierzyli. I lud Twój wyczekiwał ocalenia sprawiedliwych, a zatracenia drogi. Czym bowiem pokarałeś W tym uwielbiły i nas powołanych. Pobożni synowie dobrych składali w obliczu ofiary i ustanowili zgodnie boskie prawo, że te same dobra i nie, nie, niebezpieczeństwa święci podejmą jednakowo. Już zaczynali śpiewać hymn przodków. Oto Słowo Boże.
Szczęśliwy naród wybrany przez Pana. Sprawiedliwi radośnie wołajcie na cześć Pana, prawym przystoi pieśń chwały. Błogosławiony lud, którego Pan jest Bogiem, naród, który go wybrał na dziedzictwo dla siebie. Oczy Pana zwrócone na bogobojnych, na tych, którzy czekają na Jego łaskę, aby ocalił ich życie od śmierci i żywił ich w czasie głodu. Dusza nasza oczekuje Pana, On jest naszą pomocą i tarczą. Panie, niech nad nami jest Twoja łaska, według nadziei, którą pokładamy w Tobie. Drugie czytanie z listu do Hebrajczyków.
Czytanie z listu do Hebrajczyków. Bracia, wiara jest poręką tych dóbr, których się spodziewamy, dowodem tych rzeczywistości, których, się, których nie widzimy. Dla niej to przodkowie otrzymali świadectwo. Przez wiarę ten, którego nazwano Abrahamem, usłuchał wezwania Bożego, by wyruszyć do ziemi, którą miał objąć w posiadanie. Wyszedł, nie wiedząc, dokąd idzie. Przez wiarę przywędrował do ziemi obiecanej jako ziemi obcej, pod namiotami mieszkając z Izaakiem i Jakubem, współdziedzicami tej samej obietnicy. Oczekiwał bowiem miasta zbudowanego na silnych fundamentach, którego architektem I budowniczym jest sam Bóg. Przez wiarę także i sama Sara, mimo podeszłego wieku, otrzymała moc poczęcia. Uznała bowiem za godnego wiary tego, który udzielił obietnicy. Przetoż z człowieka jednego, i to już niemal, niemal obumarłego, powstało potomstwo tak liczne, jak gwiazdy niebieskie, jak niezliczony piasek, który jest nad brzegiem morskim. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja. Czuwajcie i bądźcie gotowi, bo w chwili, której się do, nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: niech będą przepasane wiodra wasze i zapalone pochodnie, a wy podobni do ludzi oczekujących swego Pana, kiedy z uczty weselnej powróci, aby mu zaraz otworzyć, gdy nadejdzie i zakołacze. Szczęśliwi owi słudzy, których Pan zastanie czuwających, gdy nadejdzie. Zaprawdę powiadam wam, przepatrzy się i każe im zasiąść do stołu, a obchodząc będzie im usługiwał. Czy o drugiej, czy o trzeciej straży przyjdzie, szczęśliwi oni, gdy ich tak zastanie. A to rozumiejcie, że gdyby gospodarz wiedział, o której godzinie złodziej ma przyjść, nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Wy też bądźcie gotowi, gdyż o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Oto słowo Pańskie.
Drodzy Jezusie Panu, bracia i siostry, tym, co zgromadziło nas tutaj w tym kościele, jest nasza wiara. Rodzice Marcela Kazimierza przynieśli to swoje dziecko z wiarą, by otrzymało chrzest od Boga. Chrzest, który daje Bóg, bo kapłan wypełnia wolę Bożą. Jezus mówił: chrzcijcie w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, by otrzymało to łaskę. Ci, którzy należą do klubu Gazety Polskiej, przyszli z wiarą, by modlić się za tych, którzy zginęli w drodze do Katynia. My wszyscy przyszliśmy, by z wiarą w ten sobotni wieczór spotkać się z Bogiem. A więc nasza wiara powoduje, że przychodzimy do Kościoła, przyprowadzamy czy przynosimy swoje dzieci. I ta wiara, jak mówi Pismo Święte, jest poręką tych dóbr, których się spodziewamy, dowodem tych rzeczywistości, których nie widzimy. Człowiek jeszcze nie widzi Boga, jeszcze Go nie ogląda, ale przez wiarę może do Niego dojść, przez wiarę może już Go spotkać. I ta nasza wiara pomaga nam spotkać Jezusa tutaj w Kościele, w kawałku chleba, które mocą Jego słów staje się ciałem, w kropli wina, która mocą Jego słów staje się Jego krwią. Ta wiara pozwala nam też trwać w nadziei na to ostateczne spotkanie z Bogiem, na to ostateczne spotkanie, które jest związane ze śmiercią, ale które nie powinno nas napełniać lękiem, bo jest to spotkanie, które rozpoczyna szczęśliwą wieczność. Jeżeli będziemy mieli przez całe nasze życie taką wiarę, jaką mamy teraz, jeżeli będziemy czuwać, to przyjście Jezusa będzie dla nas szczęśliwe, będzie dla nas zapoczątkowaniem radości nieba. I dlatego Pan Jezus wzywa nas do czuwania, do bycia gotowym. Wiemy, jak jest z żołnierzami na warcie. Oni nie mogą zasnąć, muszą być czujni, czy jakiś wróg nie nadchodzi. Muszą być czujni, czy nie dzieje się nic złego. I tak samo my musimy czuwać, żeby Zło nie opanowało nas, żeby nie odebrało nam naszej wiary, bo bardzo często jest tak, że w obecnych czasach wyśmiewa się ludzi wierzących, ludzi wierzących się oczernia, obraża. My musimy czuwać, żeby żadne zło nie potrafiło nam naszej wiary wytrącić, nie potrafiło nam naszej wiary umniejszyć. I nieważne, ile musimy czekać na przyjście Jezusa, czy o drugiej, czy o trzeciej straży przyjdzie, to czuwajmy, żeby nas zastał przygotowanymi, żeby zastał nas gotowymi na spotkanie ze sobą. Nieraz jest tak, że ludzie odkładają nawrócenie, wiarę na wiek starszy, na lata starsze, ale jest to niedobrze nie tylko pod tym względem, że możemy tego starszego wieku nie dożyć, ale jest to też niedobrze pod tym względem, że później ten człowiek właściwie nie wie już, co to jest wiara, właściwie trudno mu już później do tej wiary jakoś powrócić. Jeżeli przyprowadzamy dziecko, jeżeli uczymy je od najwcześniejszych lat, kim jest Bóg, że Bóg je kocha, jeżeli przychodzimy z dziećmi do kościoła, to one potrafią tą wiarę zobaczyć, zdobyć. Jeżeli natomiast ktoś mówi, że a samo wybierze, albo gdy będzie starszy, to się do wiary zbliży, to tak się nie da, ponieważ nie będzie wiedział, co właściwie wybrać. Będzie mu o wiele trudniej. Dlatego dziękując Bogu za tą łaskę wiary, dziękując Bogu za to, że dana nam została ta wiara, że rodzice przynieśli nas kiedyś do chrztu, tak jak dzisiaj tego naszego Marcela Kazimierza. Dziękujmy też za to, że Pan Bóg nas w tej łasce wiary utrzymuje i że możemy spodziewać się tych dóbr, które dzięki zbawieniu będziemy oglądać. I mamy też wzory takiej wiary. Abraham, który usłysz-, usłuchał wezwania Bożego, Sara, która była osobą wierzącą, mimo że miała wątpliwości. Mamy też wiele innych świadków tej wiary. Świadków, którzy za naszego życia przekazali nam, jak wierzyć, pokazali nam, jak wierzyć.
Na przykład błogosławiony Jan Paweł drugi. Dlatego też Bogu dziękujmy za tych świadków wiary, którymi może byli nasi rodzice, nasi bliscy, którym był dla nas Jan Paweł drugi. I dalej tą wiarę innym przekazujmy, bo tylko w ten sposób będzie ona tym światłem i tą mocą, którą, która pozwoli naszym dzieciom, naszym wnukom iść do Chrystusa. I dlatego niech ta wiara będzie naprawdę dla nas czymś ważnym, czymś, co powoduje, że chcemy i pragniemy szukać Boga, że pragniemy szukać Jego woli. I tak jak dzisiaj tutaj spotykamy się w Kościele, tak trwajmy przy Chrystusie, tak starajmy się być Mu wierni i jak mówi On, czuwajcie, podobni do ludzi oczekujących swego Pana, kiedy z uczty weselnej powróci. Szczęśliwi owi słudzy, których Pan zastanie czuwających, gdy nadejdzie. Czuwajmy, żeby nasza wiara była nam światłem na drodze do zbawienia i żebyśmy wytrwali do końca, bo kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Amen. Teraz inaczej niż na każdej mszy świętej, najpierw będzie modlitwa powszechna, a wyznanie wiary będzie w trakcie. To wyznanie wiary związane z sakramentem Chrztu Świętego. Powstańmy. Umocnieni Słowem Bożym prośmy o łaski potrzebne dla Kościoła, świata i nas samych.
Stałem się takim wędrującym pasterzem, wędrującym papieżem i w ten sposób pragnę służyć Kościołowi w różnych krajach świata, wśród różnych ludów i narodów, tak jak mnie na to stać. Jan Paweł drugi, Częstochowa, trzynastego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku.
Módlmy się za Kościół Boży, papieża Franciszka, biskupów i kapłanów, aby w sposób nieustraszony i śmiały stali przy Jezusie Chrystusie, głosili oraz bronili Jego miłość, miłość i prawdę, a także świadczyli o tym, że tylko Jezus Chrystus jest Zbawicielem i prawdziwym Wyzwolicielem człowieka. Ciebie prosimy.
Ziemio katyńska, ziemio smoleńska, czy ty zawsze będziesz przeklętą otchlanią Lewiatana, co chłonie w swoje czeluści tych, co są szlachetni i co są wybrańcami Boga? Milcz i zamilknij. Ta ziemia do Polski należy. Ta ziemia jest relikwią przesiąkniętą polską krwią. Ksiądz biskup Józef Zawitkowski w trzecią rocznicą, rocznicę tragedii smoleńskiej.
Módlmy się za kwiat elity polskiego narodu na czele z prezydentem, panem profesorem Lechem Kaczyńskim, którzy zginęli śmiercią tragiczną na ziemi smoleńskiej dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku, zmierzając na uroczystości obchodów siedemdziesiątej rocznicy zbrodni ludobójstwa katyńskiego, pomordowanych córek i synów Polski, którzy oddali swoje życie za Boga, Ojczyznę i naród, aby Bóg wynagrodził ich poświęcenie szczęściem w niebie, a pamięć trwała u potomnych na czas wieczny w świadomości Polaków i ludzi sprawiedliwych. sprawiedliwych. Niech prawo zawsze prawo znaczy, a sprawiedliwość sprawiedliwość. Ciebie prosimy.
Choćby nam chcieli wyszarpać ojczyznę przez podłe czyny i zdradzieckie słowa, i choćby los rzucili o Polskę, Ty, Polsko, zawsze będziesz Chrystusowa. Węgrzy. Wolność krzyżami się mierzy. Z pieśni Czerwone Maki na Monte Cassino. Miesiąc sierpień to czas historyczny dziejów ojczyzny i narodu polskiego.
Módlmy się za córki i synów naszego narodu, którzy w zrywach Bitewnych zwycięskiej wojny polsko-bolszewickiej, zwycięskiego cudu nad Wisłą, młodego państwa polskiego odrodzonego po stu dwudziestu trzech latach niewoli oraz w walkach w czasie Powstania Warszawskiego podczas drugiej wojny światowej z dwoma najeźdźcami ponieśli cenę najwyższą, daninę życia za wolność i niepodległość Najjaśniejszej drugiej Rzeczypospolitej. Aby Pan Bóg przez swoje miłosierdzie przyjął ich do chwały swoich zbawionych. Ciebie prosimy.
Głoście prawdę. Przebaczcie, ale pamiętajcie. Jan Paweł drugi Wielki.
Módlmy się także za ofiary ludobójstwa Polaków na Kresach Wschodnich drugiej Rzeczypospolitej, dokonanego przez najeźdźców nacjonalistów ukraińskich z inspiracji komunistycznej Rosji i przyzwolenia faszystowskich Niemiec. O zwycięstwo prawdy historycznej i uznanie jej przez sprawców śmierci i cierpień, o to byśmy umieli i mogli przebaczać sobie wzajemnie w duchu prawdziwie chrześcijańskim, byśmy byli wolni od nienawiści, doprowadzając do pojednania narodów polskiego i ukraińskiego. Ciebie prosimy.
Któż jak Bóg i nic nad Boga. Wincenty Pol.
Módlmy się o światło wiary dla polskich rodzin i młodzieży, aby wzrastały w miłości i Bożym pokoju, a po ziemskiej pielgrzymce cieszyli się życiem wiecznym w Królestwie Jezusa Chrystusa. Ciebie prosimy.
Jeszcze nie wszystko stracone. Połóż rękę na sercu. Puka jeszcze? Tak. A to Polska właśnie. Stanisław Wyspiański. Po minionych złych deszczach i burzy wracają złe burze i deszcze. Ale ciągle nadzieja mi wróży, że to, czego czekam, przyjdzie jeszcze. Leopold Stach.
Módlmy się za Ojczyznę, za nas tutaj zgromadzonych, abyśmy byli depozytariuszami prawdy i miłości, a nauka płynąca z Ewangelii była głoszona naszym życiem, aby dobro mogło zatriumfować nad złem i nieprawością. Ciebie prosimy.
Módlmy się w intencji Marcela Kazimierza.